Witam wszystkich serdecznie. Wczoraj się nauczyłem, że chyba muszę podawać godzinę i datę. Więc 31 maja, godzina 8.20. Wczoraj wypowiedziałem się na temat... To znaczy, na temat trenera powiedziałem tam te kilka słów. A później dowiedziałem się, że trener Kaczorowski na złość innym zatrudnił trenera Smółkę. I teraz tak, bo został poproszony o to, żeby żadnych decyzji nie podejmować do momentu walnego zgromadzenia. Prezes, o którym wszyscy mówili, że prezes OLX-a, że prezes nie ma jaj, że jest figurantem, podjął decyzję. Może wreszcie się po prostu na tyle zdenerwował, że za decyzję z tylnego miejsca on odpowiada i on musi świecić oczami, na niego spływa cały gniew, a ci, co decydują, po prostu sobie tam grzecznie siedzą i nikt się do nich nie doczepia. Co to znaczy, że ma nie podejmować decyzji? Dopóki jest prezesem zarządu, to on decyduje. Nie ma czegoś takiego, że on poproszony, żeby nie podejmował decyzji. Albo jest prezesem, albo nie. Wybór prezesa był długo, długo było, trzeba było czekać na prezesa i tak dalej, i tak dalej. Facet, który jest Bogu ducha winny. Oczywiście można mu wiele zarzucić. To, że pozwalał sobą manipulować. Przede wszystkim. Ale on skończył. Nie, on nie chce już, nie chce dać sobą manipulować i brać odpowiedzialność za to, co się dzieje. Wreszcie po prostu podjął decyzję, jak prezes. Aha, no i to już jest problem. To już jest problem. Facet się może, nie wiem, nie zna na piłce i tak dalej, i tak dalej. Jakoś menadżersko facet przecież jakoś tam doświadczony jest. Ale podjął decyzję sam. No i problem. Problem, bo jak prezes ma prawo podejmować decyzję samemu? Trzeba go odwołać. Trzeba go po prostu odwołać. Teraz właśnie, kiedy wreszcie pokazał jaja. Tak jest. Łukasz Masłowski też zagrożony. No tak, nie, no pewnie. Co miesiąc se zmieniajcie ludzi. Wszyscy mówią, że cała Polska się z nas śmieje, z tego braku awansu. Z tylu remisów pod rząd.
Śmieję to się po prostu z tego zarządzania. Kilkanaście osób, po prostu każdy coś chce innego w stowarzyszeniu. Każdy ma jakąś inną wizję. Za miesiąc będzie następna i kolejna. Kto tu w ogóle przyjdzie? Kto będzie w ogóle poważnie traktował ten klub? Są takie jaja. To jest żart jakiś, to co się dzieje. Dzisiaj czytam, że umowa z trenerem nie jest ważna, bo wiceprezes tego nie podpisał, jest nieuchwytny. To jakby ktoś ze mnie sobie robił takie jaja, to też by był nieuchwytny chyba, naprawdę, bez kitu, ej. Szor nie chce też podpisać, też się nie kwapi do podpisania. Ludzie, czy wy macie jakąś w ogóle strategię? Co wy w ogóle robicie? Dzisiaj będzie walne zgromadzenie. Znowu polecą łby i wymianka będzie gdzieś. Polecą nie te łby, co trzeba. Oczywiście polecą nie te łby, co trzeba i nie te łby, które w ogóle za cokolwiek są odpowiedzialne. Zatrudniacie dyrektora sportowego. Nie wiem, jaki będzie teraz, jaka będzie decyzja. Też słyszę, też czytam, że jest zagrożony. Boże, co wy w ogóle... Co to w ogóle ma być? Nic tu nie zbudujecie. Absolutnie. Nie, to się tylko rozpieprzy. Takie rządzenie w ogóle. Właśnie się zaczęło od takiego mieszania, nie? Tu każdy chce coś dla siebie ugrać. Chodzą, jątrzą pewnie. Wszędzie inna wizja, inna koncepcja. Kilkanaście osób rządzi. No i tak jest, no tak jest, no. Temu się nie uda, to go gdzieś tam przekopią na drugą. Później następny, następny i nie... Stowarzyszenie nie podjęło decyzji na temat szukania inwestora. No pewnie, któryś tam chce sobie wziąć to wszystko, nie? To jest po prostu, to jest koszmar. To jest w ogóle to, co wy robicie, to jest jakiś żart. Takiej organizacji klubu to chyba nikt nie widział w tym wieku. Boże, co to w ogóle ma być? Co wy w ogóle robicie? Co 3 miesiące będziecie... No, życzę powodzenia, nie? Boom karnetowy w ogóle, ha! Boom karnetowy. Róbcie tak dalej, na pewno będzie jakikolwiek boom karnetowy. Zobaczycie w ogóle kilka tysięcy osób, to będzie w ogóle szczyt możliwości. Se jaja robicie. To wy sobie jaja robicie. To, co piłkarze zrobili, to był tylko żart. Pikuś przy tym, co wy robicie. To jest śmieszne, śmiech na sali. A skąd redaktor Bińczyk ma te informacje w ogóle? Kolejny zajebisty gość po prostu, który na pewno pomaga, nie? Co to w ogóle ma być? Śmieszni jesteście, śmieszni do granic możliwości.
Dzisiaj będę nagrywał w ten sposób, że następny filmik nagram chyba po tym, jak cokolwiek po walnym będzie ogłoszone. Ale rano mówię, że jesteście śmieszni. Jesteście śmieszni, się nie nadajecie w ogóle do prowadzenia klubu. Dajecie komuś decyzyjność, jest prezesem, ale cały czas z zamiarem, że on tam nie będzie prezesował. Że to wy będziecie tam z tylnego fotela prezesować. Ale wreszcie wam zrobił po prostu psikusa, nie? Zrobił po swojemu, tak jak prezes powinien zrobić. Jesteście śmieszni. Na razie.